We gonna kill a god or what?
Cześć, ja jestem Teddy i witam was serdecznie ponownie w przygodach w Guild Wars 2. Kontynuujemy historię na moim Guardianie, na którym ostatnio zacząłem, ale nie dokończyłem historii, jesteśmy na samym początku. Plus jest taki, że jego zboostowałem od razu na level 80, więc będziemy mieli historię bez żadnych przerywników, bez żadnych tam konieczności levelowania pomiędzy historiami.
Got Quinn? Killed the hero friend.
Bo było to trochę czasami nudne i też wiadomo, no, bieganie takie po świecie, robienie różnych randomowych eventów nie zawsze człowiekowi sprawia taką przyjemność, jaką można by się spodziewać. Chociaż ogólnie w Guild Warsie jest to dosyć przyjemne.
Hide upstairs.
Mamy pogadać tutaj z Loganem.
My I don't want to see you getting hurt.
Co my tu mamy? Czyli mamy teraz pobić tego gościa, którego nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku pokonaliśmy różnego rodzaju bandytów, których liderem, a przynajmniej jednym z liderów był ten Two Blade Pete, który bardzo groził naszemu koledze, który się nazywa Queen. No dobrze.
We can handle Pete. I know a char that makes him look like a cuddly stuffed toy, and an Asura whose tongue is so sharp it cuts glass.
Ty gdzieś zniknął ziomek, no. Co to ma być w ogóle?
What are you doing here? Don't you know Pete's on his way here to kill you?
I'm counting on it.
<sighs> Always the brave one. Listen, I took your advice, and I'm getting out.
O.
Don't do something stupid like getting yourself killed before I have a chance to thank you properly.
Don't worry. I'll deal with Pete. We'll see each other again after this is all over.
I'm gonna hold you to that.
Okej. Kurczę, muszę zamknąć drzwi, bo... Znaczy drzwi, okno, bo... Będą tu hałasować jakieś dzieciaki. Mam nadzieję, że... O, nie zginąłem. No to bardzo mnie to cieszy. Ogólnie nie wiem, czy akurat to zauważycie, ale mam już nową specjalizację. Zupełnie. Całkiem fajnie się nią gra, szczerze mówiąc. Bo co mnie zaskoczyło, ona zadaje dość dużo obrażeń, chociaż nie do końca jeszcze ogarniam wszystkie skille. To mimo wszystko całkiem przyjemnie się w tym gra. No masz. Ej no ty, gdzie leziesz? No, ja tu jestem, nie tam. Ale mi przywalił? Dobra. Teraz już padniesz zaraz. Dobra, zmienimy na Great Sword, bo podejrzewam, że tak będzie szybciej. O, no i jesteś tu Blade Piotrek. Dwuostrzowy Piotrek. Trzeba cię naklepać za bicie moich przyjaciół.
Me? Let me tell you something.
Better men than you have tried.
Tried and failed. Look, kid, I'm not easily intimidated.
Tried and died.
Huh. Maybe I underestimated you.
More than you know. Prison's full, Pete. Let's skip the trial and go straight to the execution.
<laughs> No, jest to dosyć brutalne ostrzeżenie. No, bez przesady. Panie Pete. Jedyny minus, który ogólnie zauważyłem na Guardianie, jest fakt, że tak nie za bardzo mam jakieś CC, nie? Że tak naprawdę poza tym, że mogę tam przyciągnąć do siebie gości, no to tak bieda z tym CC jest. Nie wiem, może są jakieś inne skille, które mają więcej CC.
Very impressive, my friend. You've stopped Two-Blade Pete and run his bandits out of Divinity's Reach.
Thanks. I'm just glad that Pete is out of business. Permanently.
I'm sorry about your friend, but your work here saved many lives. I'll see to it that the Queen hears of your valor and Quinn's sacrifice.
Bragging to the Queen? Yeah, I think Quinn would have liked that.
I'll be in touch with you again soon. The Seraph always use a friend.
A zaraz, ten Queen czasem nie zginął właśnie?
I'll be ready. Thanks, Captain.
Coś tam było, że
Your bag. I'd say the streets just got a lot safer.
ja miałem wybrać jedną z dwóch dróg, w tym jedna, która będzie, w której Pita uratuje, a druga, w której właśnie uratuje tam jakichś ludzi niewinnych. No i ja właśnie wybrałem tą, gdzie uratuję tych ludzi, no logiczne, nie? Ale najwyraźniej to spowodowało, że Pete, znaczy, że Queen umarł? Jakoś ciężko mi w to uwierzyć. Co jeszcze mam gdzieś tutaj? Wbijać? I czytać coś? Gdzie ty, co ty jesteś? Dzień dobry, proszę pana. Zostawił mi jakiś list ktoś. Ktoś się chce ze mną spotkać, bo ma dla mnie ważną wiadomość. Czyżby tą wiadomością było, że mój przyjaciel Queen żyje? No nie zdziwiłoby mnie to. Co ja tu za list dostałem? Jakiś...
Aha, to jest ten sam list, który tam dostałem mniej więcej. Mniej więcej. Ale chcę się spotkać w centrum miasta. Podejrzewam, że nie może być ktoś strasznie zły w jakiś sposób, z racji tego, że no tutaj to chyba jest jakaś straż czy coś takiego, co by zatrzymało jakiegoś gościa, który byłby jakimś bandytą czy coś, nie? Tak podejrzewam, nie wiem, może się całkowicie mylę, mogę być całkowicie...
Are you the one who sent me the amulet? What can you tell me about my family? Please, I have to know.
I am and I can, hero of Shaemoor. I thought you might be interested. I'm not just here to talk, though. I aim to reunite you with your parents.
Reunite us? Where are they? Why haven't they looked for me sooner?
Oh, don't be like that. I came a long way to find you, you know. And I'm sure they'll explain everything when you meet them.
No tak podejrzewałem, że przyjdzie i że po tym pierwszym zdaniu już od razu wiedziałem, że będzie chciał mnie zaatakować. No to jednak nie jest bezpieczne to miasto. O.
Hold fast, stranger. Shining Blade is here.
Shining Blade. Cóż to jest ten Shining Blade to jest jedna z tych grup z Guild Wars 1, to pamiętam. Ale za nic sobie teraz nie przypomnę, czym oni się ogólnie zajmowali.
Blades are still thirsty.
A ten kombo z przyciąganiem przeciwników jest boski.
Hold fast here.
Świetnie działa i zadaje sporo obrażeń. O! Nie zauważyłem tej gościowej w ogóle. Dobra. Jesus, strasznie was tu dużo jest, no. Dobra. Zaraz, zaraz. To jest White Mantle. To... Aha, czyli White Mantle są przeciwnikami Shining Blade, jak z tego co rozumiem. Shining Blade są po mojej stronie, jak rozumiem, ta Exemplar, Saria i coś tam. Przyciągnij! Przyciągaj! Dobra, jakiś elitarny asasyn tutaj chce się ze mną zaznajomić bliżej. No to ja oczywiście nie omieszkam się przedstawić. No, dzień dobry, to jest mój aks. Ja tutaj nim bardzo dobrze potrafię władać.
Replenish it.
No, nie powiem, ty też całkiem nieźle władasz swoją bronią. A to aż dwa elit asasyny były.
As soon as you
Catch your breath? We should talk.
Dobrze, no porozmawiajmy, porozmawiajmy, jak przyszliście mi tak na ratunek pięknie.
Excellent work handling those foul cultists, citizen. May they know Grenth's justice. I'm Exemplar Salia of the Shining Blade. This is Exemplar Mehid.
A pleasure, I'm sure. You say those were cultists?
White Mantle, to be exact. Ancient enemies of Kryta. They often target defenders of the kingdom and its queen.
I thought the White Mantle were just a children's tale told on Mad King's Day. Why would they have this amulet from my parents, though? Why bother attacking me?
Well, they're quite real, as you've seen. And judging from the symbol on that amulet, I'd say your family has been very loyal to the kingdom.
A mark of the king's favor? That's interesting. Probably from Queen Jenna's father, if I had to guess. We're out to raid a White Mantle hideout we found recently. A hunting lodge near Beetleton. It'll be dangerous, but the cultists there may know more.
I think I know that hunting lodge. I'll meet you there, and I won't take no for an answer. I can help you on your raid, and maybe I can learn what happened to my parents.
<clears throat> No dobrze, no to żeśmy się dowiedzieli, że nasi rodzice byli w jakiś sposób wierni dla króla i że ten medal, który został mi wysłany przez tych bandytów, był symbolem właśnie ich lojalności wobec królestwa, wobec samego króla. No to jest, tak się podejrzewałem, no bo ja to raczej jestem bardzo lojalnym człowiekiem i króla na pewno bym bronił, jak nie wiem co. No dobrze. Co my tu mamy? Gdzie my tu mamy się udać? Tutaj mamy się udać. Jak tutaj najszybciej dojść? Chyba stąd, nie? Podejrzewam. Koło jakiegoś domku leśniczego, domku właściwie tych myśliwych, domku myśliwego. Hunting Lodge. Pamiętam, jak zaczynałem grać w Guild Wars 2, to ta kraina cała robiła na mnie bardzo duże wrażenie. W tamtych czasach to naprawdę ta grafika, która tu była i ten sposób walki w grach MMO był rewolucyjny i naprawdę fajny. Bardzo przyjemnie się w to grało. Też niezły klimat w porównaniu do wielu innych gier, które no, niestety tego klimatu nie mają.
Glad to have you with us. Let's go destroy these White Mantle zealots.
Grałem niestety w wiele, wiele różnych gier, które klimatem no, odbiegały dużo od tego, co ja oczekuję od gry. Ale w każdym razie wracamy dalej do walki. Tutaj wszystkich trzeba skosić kompletnie.
Quickly now.
None must escape.
Dzień dobry, my tutaj przyszliśmy się przywitać, oczywiście całkowicie niepokojowo. I bam, i bam, i bam, i bam. I wy też chcecie się przywitać? No dobrze, no wiecie, no. Nie mogę zagwarantować, że będzie miejsce dla wszystkich na tej imprezie, ale myślę, że w ziemi się znajdzie miejsce dla was, moi drodzy. No dobrze, to co? Rozumiem, że jeszcze... Myślałem, że coś tam jeszcze gada. Rozumiem, że gdzieś tutaj jeszcze będę... O! Stąd wylazłeś. A, mnie tu żadne czary nie powstrzymają, ja jestem wielkim guardianem z wielkim mieczem i wielkim aksem i wielkimi ogólnie rzeczami. Nie to, że zwracam uwagę na mój wygląd w jakiś sposób. No i co? Ty to tam patrzysz na ścianę, rozumiem, że śledztwo prowadzisz. Jeszcze wyżej, o kurczę. Nie wiedziałem nawet, że ten budynek taki duży jest. Nigdy za bardzo... Potem zauważyłem, że... Nie wiem, czy wy też to zauważyliście, ale jakoś tak niewiele wykorzystywane jest wnętrze budynków w Guild Warsie. Prawie nigdy się nie wchodzi do budynków. No dobrze. Nie mam zielonego pojęcia, po co zaczął walczyć, ale...
The rest of the rats.
Aha, czyli mamy teraz z samej góry przejść na sam dół, ponieważ wszyscy są... Co jeszcze? Skąd wy się bierzecie, no? Rozmnażacie się tam w tej piwnicy już tak, że tak powiem, w real time? Znowu. A ja nie mogę. No dobrze. Nie wiem, po co tu przychodzicie, bo nie macie najmniejszych szans, ale... Co tam? Gdzie oni są? Pamiętam, że wejście do piwnicy chyba powinno... O, właśnie, tutaj być. Właśnie, właśnie to miejsce miałem na myśli, zupełnie. Dobrze. Kick the door, dokładnie. Skopa w drzwi, tyle, do widzenia. Jedziemy. Nikt ci nie pomoże, mój drogi. Ja tutaj wpadam i rozwalam wszystko.
Wasn't me, and I'll make sure to tell the tale.
Dzień dobry. Państwo tutaj, rozumiem, chcecie zginąć. Nikt ci nie pomoże, nie ma szans. Ja tutaj jestem... Nie jestem do końca pewny... Bo to jest napisane, że to tworzy taki dom nade mną, który wypycha przeciwników, tylko że on zwykle nie za bardzo ich, szczerze mówiąc, wypycha.
Should search this place.
No dobrze. Przeszukajmy to miejsce. Poznajmy ich sekrety.
Hey, I found something. A list of names. Captain Thackeray, Countess Anise, a few others. Here's my name with a description. Hero of Shaemoor, child of the Queen's spies?
Grant's teeth, it's a list of targets. Every name on here is one of the Queen's allies. If they manage to take out all of these people.
We won't let that happen. But first I have to warn Captain Thackeray. I can't let him face this danger alone. He may even be able to help us.
You're right. Anise won't like us sharing information so recklessly. But this is an emergency. We'll meet you at Captain Thackeray's office. Stay safe.
No dobrze, czyli musimy ostrzec pana Thackeraya, Logana Thackeraya, że chcą go zaatakować. Ciekawe, co będzie. Podejrzewam, że będzie jakaś duża walka. Ale to będzie już w następnym odcinku, ponieważ jakoś tak ostatnio nie było aż tak dużo oglądalności, więc postanowiłem, że skrócimy te odcinki i będziemy robić je troszeczkę krótsze. Także dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. I oczywiście niedługo spodziewajcie się kolejnych odcinków przygód w Guild Wars 2, bo na pewno będzie ich dużo więcej. Dzięki wielkie za obejrzenie. Dzięki wielkie za wszystkie lajki, subskrypcje. Jak zawsze zobaczymy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Alright, kick back, relax, and grab yourself a beverage. A hop if you wanna just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like.